No dzień dobry, dzień dobry moje kochane strzelce. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 30 sierpnia do 5 września 2021 roku. Kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc siłą rzeczy nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie tylko i wyłącznie to, co dla Was, a resztę zostawcie. Dla moich nowych strzelców na kanale, kochani, zajrzyjcie proszę do opisu pod filmem, jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, także zachęcam, zachęcam bardzo, bardzo, bardzo mocno. No i co? Łapeczka w górę, mile widziana, zasubskrybujcie kanał, jeśli Wam się tu podoba, zostawcie komentarz, jeśli macie ochotę, będzie mi również bardzo, bardzo miło. Dobra, strzelce, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co tam miłego się u Was może wydarzyć? A na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra? I oczywiście karta opiekuńcza dla Was na nadchodzący tydzień. Majestat. No pięknie. Majestat. Bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje Twej błyskotliwości i wdzięku. Pięknie. Dobra, kochani, to co? Lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Paź buław. No, kochani, widzę, że będzie się działo i ogólnie Wy też będziecie w takiej energii chętni do działania. Będziecie chętni do próbowania nowych rzeczy, do organizowania różnych spraw. Będzie dużo ognia w Was się paliło. To jest taki dziecięcy zapał troszeczkę, taki fajny, taki bardzo pozytywny zapał, tak? Żebyście mnie źle nie zrozumieli. Taki właśnie ogień do działania, że będzie Was wszędzie pełno, będziecie chcieli to ogarnąć, tamto ogarnąć, tak wiecie, wszystko zrobić, żeby wypaliło, tak? Będziecie tego ciekawi, tamtego ciekawi, także tutaj jakaś wiadomość, tu telefon, tu coś tam, tu spotkanie, także będzie się dużo działo i wokół Was, i wewnątrz Was, ale wydaje mi się, że sobie pięknie z tym wszystkim poradzicie, bo tak jak mówię, oprócz tego, że to jest ogień, tak? Czyli to jest to działanie, ta pasja, to widzę tutaj taki skill u Was, taki wiecie, jakby to powiedzieć, nie wiem, czy mnie rozumiecie, Boże. Chodzi mi o to, że mimo że będzie się dużo działo, będziecie z taką precyzją podchodzić. Tak jak widzicie, tutaj ta dziewczyna, która tańczy, tu podskakuje, tu tą buławą właśnie rzuca, ale pięknie ogarnia to wszystko, robi to z gracją, robi to z pasją, robi to z namiętnością. I robi to tak właśnie w taki piękny, elegancki, bym powiedziała, sposób, tak? No i tak właśnie będziecie działać, kochani. Dobra, co miłego się wydarzy? Uuu, dziewiątka kielichów, kochani, jakieś spełnienie marzeń wasze. Coś się tutaj dla Was szykuje. Może przyjdą jakieś właśnie wiadomości, bądź może sami tutaj wpadniecie na jakiś pomysł. Może to być kwestia uwolnienia się od kogoś, czegoś, od jakiejś sytuacji. No ale dziewiątka kielichów to jest zdecydowanie spełnienie jakiegoś małego marzonka, jakiegoś większego marzonka w Waszym życiu. Coś się tutaj dla Was, kochani, rzeźbi, coś się szykuje. No zobaczmy, dziewiątka kielichów. Zobaczmy, co tu więcej wyjdzie. Koło fortuny, koło fortuny. No, może wygracie w totka? Albo w jakąś inną grę losową? Spróbujcie, czemu nie? No, rycerz pentakli. Sprawy zawodowe ruszają do przodu. Pomalutku, pomalutku, może coś tutaj ruszy. I księżyc, księżyc, księżyc. Coś tu nie widzicie czegoś. Ale nie wydaje mi się, żeby to było coś, czego macie się obawiać. Wiecie co? Może się pojawić jakaś możliwość. Możliwość, nie wiem, dodatkowego zarobku albo jakiegoś rozwoju finansowego, kochani, ale to będzie całkowicie nowa droga, bo na spodzie tutaj mamy jeszcze tego pazia buław. Na spodzie jeszcze mamy tą dziewiątkę mieczy, więc bardzo się tutaj będziecie o to martwić, czy podołacie. Kurde, jakby to powiedzieć. Kochani, może znienacka, bo karta Koło Fortuny mówi, że coś się wydarzy znienacka, coś nagle, coś takiego z zaskoczenia. Może przyjdzie do Was właśnie jakaś wiadomość, jakaś oferta dotycząca właśnie rozwoju, współpracy, pracy na innym stanowisku, na dodatkowym stanowisku. Coś tego typu może się pojawić. To będzie takie za zasłoną, to będzie coś, czego w ogóle byście się nie spodziewali. I kochani, będziecie troszeczkę tacy zdystansowani do tego. Z jednej strony fajnie, bo to może się okazać jakimś waszym marzeniem, może marzeniem na poszerzenie finansów, na polepszenie finansów, albo na spełnienie jakiegoś waszego marzenia. Może ta praca jest spełnieniem waszych marzeń, ale tutaj obawiacie się, czy dacie radę, ponieważ karta Księżyca jest kartą tajemnic, ale jest też kartą lęków, ukrytych lęków. Wydaje mi się, że sami przed sobą tak, wiecie, z jednej strony chcecie, ale z drugiej strony się boicie. I gdzieś podświadomie możecie się troszeczkę bronić przed tą sytuacją, przed tą ofertą na zasadzie, kurde, nie, ja nie dam rady, ja sobie nie poradzę, W ogóle nie wiem, nie ogarnę na przykład dwóch prac naraz, czy jak mam pozbyć się tej, już tyle lat tu pracuję, czy cokolwiek. Także, kochani, mogą się pojawić takie wewnętrzne lęki, obawy wewnątrz Was, ale tutaj wszechświat mówi, że to jest odpowiedni moment, więc bierz byka za rogi, tak? Nie poddawaj się, walcz o to, małymi kroczkami, tak? Ale to jest dobry moment, żeby to wykorzystać. To jest dobry moment, żeby wykorzystać tutaj szansę, bo zasiane ziarna dzisiaj, że tak powiem, dadzą jakieś większe spełnienie na przyszłość, tak? I tutaj wszechświat Ci sprzyja. Twoje decyzje, decyzje innych, decyzje wszechświata, wszystko jest skumulowane właśnie w tym momencie. I to jest idealny moment, żeby ruszyć, żeby zadziałać, tak? Żeby coś osiągnąć. Więc, kochani, ja bym się nie wahała na Waszym miejscu, tylko naprawdę działała, bo to może przynieść Wam fajną satysfakcję na przyszłość, tak? Na przyszłość. Mhm. Dobra. Na co uważać, kochani? Na co uważać? Rycerz kielichów, na jakieś romansiczki. Rycerz kielichów, trygon wody, rak, ryby, skorpion, energia rycerza na białym koniu, tak? Czaruś, romantyk, amant, przystojniak, jakby nie patrzeć, bądź przystojniaczka, oczywiście panowie, jak coś, to sobie odwróćcie energię. No ale tu jest ostrzeżenie przed tą osobą, więc bym uważała, ktokolwiek to jest. Jeżeli to już jest romans, w którym jesteście, osoba, z którą już się spotykacie. Wydaje mi się, że chodzi o świeże relacje, no bo jednak to jest energia rycerza. No chyba że jesteście w długotrwałym związku z rycerzykiem, no to mogą wyjść tutaj niefajne jakieś sytuacje, tak? Z osobą, która, wiecie, pojawia się i znika, która nigdy nie jest z wami na 100%, która się nie angażuje w nic więcej. No to sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy chcecie żyć w takiej relacji i tkwić w takiej relacji bez przyszłości. No ale kochani, jest ostrzeżenie przed jakimś amantem, być może którego już znacie, albo który dopiero stanie na waszej drodze. Zobaczmy tego rycerza kielichów. <laughs> Królowa mieczy. Ściąć mu łeb. <laughs> Król buław. No dobra, chodź. Tak, sąd ostateczny, kochani, mag. Mhm. Powiem Wam tak, kochani, bądźcie świadomi swojej wartości. Ta osoba nie jest Was warta. Wy jesteście tutaj królem buław, tak? To jest Wasza energia, drogie strzelce. Wy jesteście magiem, wy tworzycie własną rzeczywistość. A ta osoba się nie nadaje do Waszej rzeczywistości, jest za nisko, to nie ten level, że tak powiem, tak?
Ta osoba nie jest na tyle dojrzała, żeby zagwarantować Wam fajną przyszłość. Ta osoba może się pojawić tylko wiadomo po co, tak? Nic konkretnego nie wprowadzi w Wasze życie albo nie wprowadziła w Wasze życie, już, jeśli już się z tą osobą spotykacie, tak? Więc karty mówią odciąć się, podjąć działania, zakończyć tą relację, ponieważ ona wprowadza, okej, dużo być może jakiejś atrakcyjności, pasji, ale tylko coraz więcej konfliktów. Konfliktów w Was, konfliktów z tą osobą. Czas sobie odpuścić, czas się uwolnić, moi drodzy. Jeżeli to jest jakiś romansik, w którym tkwicie, czas się z tego uwolnić, szczególnie jeżeli jesteście w stałych relacjach. Jeżeli nawet jesteście singlami, wy, wydaje mi się, kochani, czujecie, że to jest związek bez przyszłości. Więc tutaj też warto podjąć pewne kroki i się uwolnić, żeby być wolnym, kiedy przyjdzie ta właściwa osoba, tak? No a dla moich singli uważajcie na takich czarusiów. Wydaje mi się, wy strzelcy jesteście bardzo instynktowne. Wy od razu tak wyczuwacie, kto jest kim, tak? Macie ten szósty zmysł, przynajmniej te strzelcy, które znam. I wydaje mi się, że od razu poczujecie, że coś wam śmierdzi w tej osobie. Także nie brnąć, bo co, bo ma ładną buźkę i nie wiem, i fajnie się prezentuje. To nie ma sensu. Jeżeli czujecie, że w tej osobie coś nie gra, to nie gra, tak? Ta osoba może nie być po prostu z wami szczera i wy to wyczujecie. Ta osoba może być czarusiem, tak? Ta osoba może być takim manipulantem, opowiadać wam nie wiadomo co, a wy będziecie czuć, że to po prostu śmierdzi i opowiada wam bzdury i kłamie w żywe oczy, tak? Pożegnać się z czymś takim. Pożegnać, nie wchodzić w taką relację, nie angażować się, bo to po prostu nie ma sensu. Nawet na chwilę, żeby się chwilę pobawić. Po co? Po co? No dobra, zobaczmy co w miłości. No właśnie, królowa buław. Wy jesteście królową buław, tak? Po co wam rycerzyki? Kochani, królowa buław. Piękna energia pasji, namiętności, siły, wiary w siebie, pewności siebie, seksapilu, takiej atrakcyjności, takiej, wiecie, wibracji, że tak powiem. To jesteście wy. To na 100% moje strzelce jesteście wy. Taką energią będziecie piękną emanować. Także jeżeli jesteście w stałych związkach, na pewno wasz partner nie ominie tej energii <laughs> i może być bardzo gorąco, bardzo fajnie. No a jeżeli jesteście singlami, kochani, to będziecie przyciągać i to mówię, będziecie przyciągać i takich czarusiów, i podejrzewam, że takie grubsze ryby. No zobaczmy tą królową buław. Dziesiątka pentakli. Uuu, świat. O Jezu. Czwórka buław odwrócona i ósemka buław.
Kochani, czy wy przypadkiem tutaj nie rozstajecie się z partnerem albo coś takiego? Nie rozstajecie się z jakiegoś stałego związku? Bo tu widzę, że coś takiego może następować, ale to jest na waszą korzyść, bo widzę, że tutaj odzyskujecie tą pewność siebie i wiarę w lepsze jutro, chociaż jeszcze macie troszeczkę mętlików w głowie, troszeczkę jeszcze jest takich zawirowań, być może musicie tutaj bronić jakiejś swojej pozycji, może jeśli macie dzieci, to a propos właśnie dzieci tutaj walczycie o takie sprawy, no ale czujecie, że związek z tą osobą nie był na tym samym poziomie, ponieważ, kochani, no wy jesteście w energii królowej buław, a tu macie do czynienia z rycerzem buław, tak? Czyli z osobą, która jest playerkiem, która jest chyba jeszcze nie do końca dojrzała, tak? Mogliście być w związku z tą osobą, w małżeństwie, może macie rodziny razem, ale wygląda na to, że tutaj ten etap się kończy. Mamy dziesiątkę pentakli i mamy świat przy tym, także dla części z Was ten etap się kończy, biorąc pod uwagę jeszcze, że mamy czwórkę buław odwróconą, która bardzo często symbolizuje małżeństwo. Będziecie tutaj omawiać może jakieś sprawy rozwodowe, będziecie omawiać sprawy rozstaniowe i tego typu rzeczy. Wydaje mi się, że tutaj partner może dopiero zauważać, co stracił, tak? Ponieważ mówię, wy jesteście w tej energii królowej buław i jeszcze będzie walczył o tą relację, walczył o ten związek. Może próbował was w jakiś sposób przekonać, że może warto o tą miłość zawalczyć jeszcze raz, może warto jeszcze spróbować. Ale wydaje mi się, że moi drodzy, wy już albo macie jakiś nowy płomień na horyzoncie, albo to jest kwestia po prostu odzyskania tej takiej pewności siebie, że nie, ty nie dorastasz mi do pięt, tak? Ty nie jesteś dla mnie człowiekiem, osobą, tak? Jestem warta, jestem wart kogoś lepszego, kogoś, kto mi dorówna energią i kogoś, kto mnie zadba i kogoś, kto mnie doceni, tak? I wygląda na to, kochani, że no, że część z Was po prostu tutaj się żegna z kimś, tak? Może to być kwestia też jakichś wyjazdów za granicę, zmiany życia, zmiany totalnie, tak? Jakiejś życia, ale to może być kwestia po prostu świata, zamknięcie tego cyklu trudnego, tego, w którym nie czuliście się za dobrze, tak? Ruszacie po prostu przed siebie, ruszacie po swoje marzenie, ruszacie być może po swoją jakąś taką miłość, spełnienie. No, a kochani, co Wam powiem jeszcze? Co Wam powiem jeszcze? Dla moich singli, dla moich Moich singli. Może pojawić się ktoś, nie mówię tu o tym rycerzyku, chociaż ta osoba też podejrzewam, że jest troszeczkę w energii tutaj tego rycerza, ale tym razem buław. Może pojawić się romansik na horyzoncie. Może pojawić się romansik i wydaje mi się, że albo wy jesteście tutaj świeżo po jakimś rozwodzie, a jeżeli nie, no to ta osoba jest tutaj świeżo po rozwodzie. I jest to rozstanie typowo. Ta osoba mogła wyjechać za granicę, mogła przyjechać właśnie do Polski, mogła zmienić miasto. To jest totalna zmiana właśnie w życiu tej osoby. Mogła przyjechać tutaj za pracą, tak? No ale mówię, wydaje mi się, że z tą dziesiątką pentakli tutaj doszło do jakiegoś rozstania, uwolnienia się z tego związku. Ta osoba jest singlem, więc jak coś, to się nie martwcie, bo wydaje mi się, że możecie mieć tutaj jakieś troszeczkę zawirowanie myślowe a propos tej osoby. A propos, czy jest w związku, czy nie jest w związku. Ale kochani, nie. Czwórka buław mówi, że nie jest w związku. I da Wam o tym znać. Myślę, że przedstawi jakieś dowody, żeby Was też uspokoić w jakiś sposób. Inną kwestią jest taka, że ta osoba chyba na chwilę obecną nie chce też stałej relacji. I wydaje mi się, że otwarcie Wam o tym powie. Otwarcie Wam o tym powie, ponieważ mówię, może być świeżo po rozstaniu i może nie mieć ochoty na stabilizację, ale będzie o tym komunikacja i to Wy podejmiecie, kochani, decyzję, czy chcecie się w coś takiego pakować, czy nie. Bo mówię, ta osoba tutaj jest czarusiem, ona będzie was mamić, oszukiwać. Ta osoba jest szczera, ona powie Wam konkretnie, słuchaj, jestem po rozwodzie albo jestem świeżo po rozstaniu, nie mam teraz ochoty na stabilizację, pobawmy się, pospotykajmy się, zobaczmy, co dalej z tego wyjdzie. I jeżeli Wam coś takiego pasuje, to jak najbardziej. Widzę, że na początku będziecie się bronić przed tą osobą. Widzę, że niekoniecznie będziecie chcieli w to inwestować, tak? Będzie duże takie zawirowanie w Waszej głowie, ale wydaje mi się, że ujrzycie po jakimś czasie potencjał. Ta osoba też się nie podda. Ta osoba będzie tutaj wysyłać Wam wiadomości, będzie Was kusić, będzie o Was walczyć. I wydaje mi się, że z czasem, nie mówię w tym tygodniu, z czasem, jeżeli dacie temu szansę, to może się przerodzić w coś więcej, w jakieś takie spełnienie Wasze i w taką dłuższą, dłuższą relację. Ale mówię, póki co ta osoba oficjalnie przyzna się, że nie ma ochoty na stabilizację, że chce się bawić, że chce się cieszyć życiem, że nie ma ochoty na takie, wiecie, etykiety typu jesteśmy parą i wiecie, i tego typu rzeczy, tak? No, tak bym to widziała. Dobra, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Piątka pentakli, kochani. Tutaj widzę jakieś takie poczucie osamotnienia. Poczucie osamotnienia, że może poczujecie, że wszystko jest na waszej głowie. Może poczujecie, że coś tam się nie układa tak, jak powinno. Może będą jakieś braki finansowe, które trzeba będzie tutaj jakoś zapełnić. Może ktoś z waszego bliskiego otoczenia będzie potrzebował jakiejś pożyczki albo coś w tym stylu.
No jedno, co Wam mogę powiedzieć, nie ma wyjścia bez sytuacji, nie ma wyjść bez sytuacji. I widzicie, ja zawsze to powtarzam przy tej karcie. Ta kobieta ma głowę skuloną tutaj na kolanach. A gdyby podniosła wzrok, zobaczyłaby ten klucz do tego zamka i by mogła się uwolnić z tej ciasnej, trudnej przestrzeni, tak? W której się znajduje. Zawsze jest jakieś wyjście z sytuacji, więc kochani, jeżeli to Wy, to broń Boże, nie poddawajcie się. Zobaczmy tą piątkę pentakli, co tu jeszcze wyjdzie. Może to być też kwestia, że będziecie mieć po prostu dużo na głowie i momentami sytuacja Was przerośnie i będziecie czuć się zwyczajnie zmęczeni. Mamy piątkę buław, Boże, pazia buław. Może być to związane z dziećmi, no tak, rok szkolny się zaczyna, dzieci idą do szkoły, do przedszkoli, do innych rzeczy. Możecie po prostu być troszeczkę przeciążeni tym wszystkim. Arcykapłanka. Głupiec, tak, as mieczy, królowa kielichów. Wiecie co, kochani, no mi to wygląda na rozpoczęcie roku szkolnego troszeczkę. Na rozpoczęcie roku szkolnego. Mamy tą arcykapłankę, z tyłu są książki, więc chodzi o jakąś naukę, głębszą naukę. I as mieczy, czyli nowe inspiracje, tak? Pod spodem królowa kielichów. Będziecie starali się do wszystkiego podchodzić bardzo emocjonalnie, bardzo opiekuńczo, bardzo wyrozumiale, ale momentami, wiecie, możecie mieć po prostu dość tego wszystkiego. Możecie czuć zmęczenie, że wszystko jest na waszej głowie, że musicie to wszystko ogarnąć, że dzieciaki tu chcą to spróbować, tamto, że coś tam, że mają jakieś problemy, jakieś trudności. No po prostu może być za dużo, za dużo tego wszystkiego i możecie poczuć, że na przykład, nie wiem, nie macie wsparcia w partnerze, w partnerce, w rodzinie, w najbliższych i że ten nowy start jest po prostu ciężki, tak? Także, kochani, jak coś, to się nie poddawajcie, bo tak jak mówię, nie jesteście sami w tym wszystkim, nie jesteście w tym sami, więc nie popadajcie tutaj w jakąś deprechę, tak? Dobra, praca i finanse. Wisielec, kochani. Wisielec może oznaczać dwie sprawy. Albo jakieś zawieszenie spraw, sytuacji w pracy, że nie wiem, coś, jakaś przerwa, wyjazd, wakacje, albo chwilowy przestój, tak, w pracy, bo nie wiem, nie będzie co robić i szef da wam przymusowe wolne <laughs> albo coś w tym stylu. Albo kwestia po prostu spojrzenia na swoją pracę, na pewne sytuacje, na pewne obowiązki z innej perspektywy. Będziecie szukać tutaj takich nowych doświadczeń, nowych wyjść z sytuacji, nowych rozwiązań, tak? A żeby to zrobić, będziecie musieli po prostu przystanąć, przyjrzeć się temu wszystkiemu innemu, tym wszystkim sytuacjom, tym wszystkim problemom, wyzwaniom i tak pokombinować, żeby obrócić to wszystko na swoją korzyść, tak? I żeby wyjść z tej sytuacji obronną ręką. No zobaczmy tego wisielca.
<laughs> Cesarzowa. I dziewiątka mieczy. I tu są jakieś zmartwionka, kochani, w pracy. Powiem Wam tak, może być taka sytuacja, że coś z szefową jest nie tak, ponieważ wyszła nam tutaj cesarzowa, która często może mówić o jakiejś przewodniczącej, kierownicy, szefowej i tak dalej, o jakimś zwierzchniku. I coś z tą osobą może tu być nie tak, ponieważ mamy tu dziewiątkę mieczy i czwórkę kielichów. Możecie czuć się niedoceniani w pracy, możecie czuć się, że wiecie, wszystko jest na waszej głowie, wszystko jest... No, wszystko po prostu musicie wykonywać sami i tak dalej, przez to macie, nie wiem, nieprzespane noce, albo zabieracie robotę do domu i ogólnie tyracie jak te woły, a wasza praca gdzieś tam jest niedoceniana w jakiś sposób, tak? I momentami zastanawiacie się, czy warto dalej o to walczyć, czy lepiej sobie odpuścić, tak? Kochani, powiem tak, przeczekajcie tą sytuację, bo wydaje mi się, że coś się tutaj dla Was szykuje, ale jeszcze nie widzicie pełnego obrazu sytuacji. To może być właśnie to. To może być to spełnienie marzeń, które do Was idzie, kochani, ale którego jeszcze nie widzicie. To może być ten obrót losu, który się tutaj dla Was szykuje. Więc powiedziałabym tak, przy wisielcu nie wykonujcie teraz żadnych niepotrzebnych ruchów. Nie podejmujcie żadnych niepotrzebnych decyzji, tak? Zwłaszcza takich pochopnych i takich szybkich. Tu jest ważne, żeby przeczekać, żeby przyjrzeć się tej sytuacji i żeby być może zacząć postrzegać tą sytuację troszeczkę inaczej. Bo mówię, jest coś, co się dla Was szykuje tam gdzieś tam po cichaczu. Być może właśnie jakiś awans, być może jakaś zmiana, która polepszy Waszą sytuację finansową, ale tu jest ważne, żeby nie dokonywać żadnych pochopnych decyzji. Mimo że jesteście w energii pazia, buław, czyli energii działania, tu jest ważne, żeby przystanąć, przyjrzeć się i przeczekać ewentualne jakieś problemy. To jest pierwsza rzecz, która mi przyszła do głowy. Druga rzecz jest taka, że jeżeli prowadzicie własną działalność, kochani, jeżeli sami jesteście szefami, tak? Jeśli prowadzicie jakąś swoją własną działalność, własną firmę, mogą się pojawić jakieś trudności w tym tygodniu, które ciężko Wam będzie przejść. To może być też związane tutaj z tą piątką pentakli, która jest tutaj obok, tak? Szczególnie jeśli prowadzicie firmę z bliskimi, ze znajomymi albo z rodziną, prowadzicie jakąś taką rodzinną spółkę, oczywiście nie musicie.
Ale wydaje mi się, że mogą być jakieś takie problemy, których nie zauważyliście, że nadchodzą, albo coś po prostu przeoczyliście w wypełnieniu papierów, albo w jakimś wysyłaniu jakichś danych, albo jakichś tam rzeczy, tak? Nie wiem, czym się zajmujecie, ale może być po prostu coś, co umknie waszej uwadze, co może przysporzyć wam troszeczkę nieprzespanych nocy. Nie sądzę, żeby to był jakiś taki straszny problem, którego nie da się odkręcić, ponieważ widzę, że tutaj będziecie ostro walczyć, żeby ta sytuacja się polepszyła i żeby, no właśnie, żeby ta sprawiedliwość, gdzieś tak powiem, żeby to się wszystko wyrównało, tak? Także uda Wam się doprowadzić to do takiego korzystnego dla Was celu, no ale przyniesie Wam to troszeczkę zmartwień i troszeczkę walki o odkręcenie tej sytuacji. No będzie to też wymagało od Was takiej elastyczności z tym wisielcem, tak? Elastyczności, żeby się tutaj dopasować do kogoś, do czegoś, do jakiejś sytuacji, może pójść na jakieś ustępstwa, żeby osiągnąć ten właściwy cel. Także miejcie to na uwadze. Dobra, rada dla Was, drogie strzelce. Czwórka buław. Więcej radochy w życiu. Pójdźcie na imprezę, spotkajcie się ze znajomymi, nie siedźcie całymi dniami w robocie, nie zamartwiajcie się niepotrzebnymi sprawami, szczególnie tymi, na które nie macie wpływu. Wprowadźcie więcej radości do swojego życia, tak? Więcej flirtów, więcej tańca, więcej spotkań z bliskimi, więcej takiej radości, po prostu więcej radości, tak? Dobra, to co? Zwierzaczek na koniec. Uch, co wam wyskoczyło? 3. Biorę. A co? Mamy rozgwiazdę. Open to infinite possibility. Oczywiście, otwórzcie się na nieskończone możliwości. Te nieskończoności do Was idą. Szczególnie widzę tutaj w sprawach zawodowych, tylko musicie troszkę poczekać, pokombinować będzie dobrze. Uuu, mamy antylopę. Life is speeding up. No właśnie, życie przyspieszy. W tym tygodniu może być dużo obowiązków, którymi będziecie musieli się zająć i dużo rzeczy, które będziecie musieli ogarnąć. Momentami możecie, tak jak mówię, czuć się zmęczeni, przytłoczeni, troszeczkę samotni w tym wszystkim, ale dacie sobie pięknie radę. No i mamy tutaj bobra. Lay a solid foundation, czyli podłóż solidne fundamenty. Czy to związek, czy to jakaś nowa relacja, czy praca, czy jakiś projekt, w którym jesteście, czy dzieci, które idą do szkoły. Budujcie wszystko na solidnych fundamentach, tak? Na solidnych podstawach, żeby to miało na czym wzrosnąć, tak? Po prostu. Dobra, kochani, raz, dwa, trzy. Jeśli macie jakieś pytania, to nadchodzą odpowiedzi. Wybierzcie sobie liczbę, numerek od 1 do 3, a ja już Wam losuję. Odpowiedź numer 1, Odpowiedź numer 2. Uuu. Widzieliście? Chyba nie widzieliście. Dobra, biorę odpowiedź numer 3. Bo się odwróciła. Muszę tę kartę lasować troszeczkę dalej, bo jak coś się odwróci, to żebyście nie widzieli od razu odpowiedzi. Chociaż pewnie już wcześniej macie te numerki swoje wybrane. Dobra, odpowiedź numer 1. Okazja. Jest tu jakaś okazja, widzicie? Złoto tutaj spływa na Was, obsypuje Was jakimiś korzyściami, także tu jest okazja do wykorzystania. Odpowiedź numer 2. Wybierz nowy kierunek. Ok. I odpowiedź numer 3. Klarowna komunikacja. Czyli tutaj kluczem do sukcesu, odpowiedzią na Wasze pytanie jest klarowna komunikacja. Dobra, kochani, to by było na tyle. Życzę Wam cudownego tygodnia. Nie dawajcie się. Dacie sobie ze wszystkim radę. <laughs> No i co? Powodzenia, kochani. Do zobaczenia za niedługo. Buziaki. Pa, pa.